Dzień dobry. Dzisiaj sprzedam Wam takiego prostego lifehacka, jak śmiertelnie przerazić każdą osobę, która kiedykolwiek miała egzamin z chemii fizycznej. To bardzo proste. Trzeba użyć jednego słowa. Nazwiska. Wystarczy taką osobę zapytać na przykład, a w jaki sposób wyprowadzić równanie Gibbsa-Duhema? Albo co wynika z równania Gibbsa-Helmholtza? Albo jakie są związki energii swobodnej Gibbsa z innymi funkcjami termodynamicznymi? I gwarantuję, że obleje się ona zimnym potem. Josiah Willard Gibbs żył w latach 1839-1903. Był bardzo szanowanym fizykochemikiem i przez wielu współczesnych sobie naukowców uważany był za, no, można powiedzieć, największego badacza swoich czasów. Nie skłamię, jeżeli powiem, że niemal hołubili jego pracę Einstein czy Maxwell. Ten drugi do tego stopnia, że kiedy zmarł, jeszcze w XIX wieku, to mówiono, że oto ze świata odeszła jedyna osoba, która w pełni rozumiała znaczenie i sens prac naukowych Gibbsa. Bo były one niełatwe i tak jak mówię, każdy student chemii fizycznej z pewnością to przyzna. Ironiczne jest to, że kiedy Maxwell umierał, Gibbs ciągle żył. Ale odbijam zanadto od tematu. A odbijam dlatego, że dzisiaj mówię o tym, iż jedno z równań Gibbsa, tak przynajmniej wynika z pewnej pracy, może nie być tak prawdziwe, jak wielu naukowców uważało. Które? O tym zaraz po segmencie sponsorowanym.
Jej!
A dzisiaj odcinek jest sponsorowany przez patronów Naukowego Bełkotu z serwisu Patronite. Konkretnie te 5 osób, które wylosował system. Pięknie Wam dziękuję. A jeżeli chcecie mieć szansę, żeby znaleźć się w takim wykazie, żeby dostać pocztówkę z Lublina mega piękną, albo książkę podpisaną, no to sprawdźcie link w opisie. Ja wracam do tematu odcinka.
Jej!
A temat odcinka, i mogę to wreszcie otwarcie powiedzieć, dotyczy tego, że pokazano przesłanki świadczące o tym, że reguła faz Gibbsa może nie być tak absolutnie obowiązującym prawem, jak wiele osób uczących się chemii fizycznej i uczących chemii fizycznej mogłoby podejrzewać.
Dobra, mam wypisaną regułę faz Gibbsa, która mówi, że liczba stopni swobody układu zależy od liczby składników tego układu. Trzeba od tej liczby odjąć liczbę faz w tym układzie i dodać 2. Proste, proste. Przez fazy rozumiemy na przykład ciało stałe, ciecz, gaz. Tak możemy w ten sposób na to patrzeć. Jeżeli nigdy nie mieliście wcześniej chemii fizycznej, a jeżeli znacie kogoś, kto miał, to niech wam wyjaśni, co jeszcze innego <laughs> możemy rozumieć przez fazę. Tutaj mamy taki wykres, który nazywamy diagramem fazowym. Na jednej osi mamy ciśnienie, na drugiej temperaturę. Powiedzmy, że dla uproszczenia będziemy mówić teraz o przypadku, wezmę może inny kolor, gdy liczba składników równa się 1, stopnie swobody wtedy możemy oznaczyć przez F i wtedy nasza reguła faz Gibbsa dla jednego składnika, czyli na przykład samą wodę rozpatrujemy, wynosi 1 plus 2 to jest 3 i od tego odejmujemy liczbę faz, którą zwykle oznacza się przez n. Więc teraz nasze równanie ma postać F równa się 3 minus n. Ten diagram fazowy, który ja tutaj przedstawiłem, informuje nas, w jakim stanie skupienia, pod jakimś ciśnieniem i w konkretnej temperaturze znajdziemy tę jedną, bo przypominam, że mówimy tutaj o jednej substancji. My możemy te fazy nawet nazwać, no bo zwykle kiedy temperatura jest niska, a ciśnienie duże, to będzie to na przykład ciało stałe. Nie na przykład, tylko konkretnie. Ciało stałe. Czyli wszędzie, wszędzie tutaj będzie ciało stałe. O tutaj, w tym zakresie. Teraz, jeżeli będziemy mówili o dużym ciśnieniu, ale wyższej temperaturze, no to możemy tutaj mieć co? Oczywiście ciecz. Chyba nawet mam niebieski, mam niebieski. Ciecz. I została nam jedna faza, faza gazowa. W momencie, kiedy ciśnienie jest niskie, a temperatura wysoka, to będzie sprzyjało powstaniu fazy gazowej. Więc o tym informuje nas taki diagram. Na przykład zastanawiamy się, w jakim stanie skupienia będzie jakaś substancja. Mówimy cały czas o jednym składniku, w tej temperaturze i pod tym ciśnieniem. Więc żeby to nie było bardzo nieczytelne, to położę na chwilę, ale kiedy wyrysujemy sobie, gdzie ten punkt się znajduje, to on znajduje się w obrębie tej przestrzeni wyznaczonej przez ciało stałe, czyli wtedy to będzie ciało stałe. I generalnie tak możemy sobie zadawać pytanie, co będzie z daną substancją pod tym ciśnieniem i pod taką temperaturą, i tam, gdzie się przecinają linie, tam mamy ten stan skupienia. Ale czasami możemy trafić na takie sytuacje, jak na przykład, no powiedzmy, ten punkt, który będzie mniej więcej pod tym ciśnieniem i w tej temperaturze, który leży na linii. Co to oznacza? Oznacza to, że w tej temperaturze i pod tym ciśnieniem mamy dwie fazy, dwa stany skupienia w równowadze. Czyli ani nie powstaje coraz więcej ciała stałego czy cieczy, tylko mamy równowagę. A więc ta substancja występuje i jako ciało stałe, i jako ciecz w tej temperaturze i pod tym ciśnieniem. Zapytacie, gdzie są te wszystkie stopnie swobody? I w tym momencie możemy o nich mówić, bo w tym miejscu, czyli w momencie, kiedy mamy samo ciało stałe, nasze n, czyli liczba faz, liczba stanów skupienia, tak możemy to rozumieć, wynosi 1. Natomiast tutaj n wynosi 2. Jeżeli podstawimy to do równań, to dowiemy się, że w tym miejscu mamy F równe 2, a w tym miejscu mamy F równe 1, czyli mamy 2 stopnie swobody, 1 stopień swobody. Co z tego? Ano to, że tutaj, jeżeli będziemy dokonywali drobnych zmian temperatury albo ciśnienia, to ciągle będziemy w obrębie ciała stałego, czyli układ nie zmieni swojego stanu, możemy powiedzieć. Czyli możemy niezależnie od siebie zmieniać ciśnienie albo temperaturę. Tutaj, jeżeli zechcemy zmienić temperaturę dowolnie, czyli na przykład w kierunku wyższych temperatur przejść i ciągle będziemy chcieli mieć układ w tym samym stanie, czyli ciało stałe w równowadze, to będziemy musieli już niedowolnie, w konkretny sposób zmienić ciśnienie. Stracimy jeden stopień swobody. Będziemy mogli tylko jedną zmienną dowolnie zmieniać, czyli albo ciśnienie, albo temperaturę, pozostała będzie musiała za nią nadążyć. No i jest jeszcze ten punkt, tak zwany punkt potrójny, bo jest takie i ciśnienie, i temperatura, że wówczas występują równocześnie ciało stałe, ciecz i gaz. I w tym punkcie potrójnym mamy trzy fazy, a więc mamy 0 stopni swobody. Jeżeli chcemy, żeby te trzy fazy pozostawały dalej ze sobą w równowadze, to nie możemy zmienić ani ciśnienia, ani temperatury. Mamy 0 stopni swobody. Jeżeli cokolwiek zmienimy, to zmieni nam się ten układ, który badamy. Podkreślam, cały czas tutaj mówimy dla uproszczenia o jednoskładnikowym, no bo w przypadku dwuskładnikowych możemy jeszcze mieć poza zmienną ciśnieniem i temperaturą skład tego układu.
To tak na szybko, jak czytać diagramy fazowe. W ogóle tutaj jeszcze mamy bardzo często tak zwany punkt nadkrytyczny, że ta prosta nie ciągnie się w nieskończoność, że w pewnym momencie różnica pomiędzy cieczą i gazem się zaciera. Jeżeli chcielibyście usłyszeć o nadkrytycznym na przykład dwutlenku węgla, co jest potwornie ciekawe, zwłaszcza z punktu widzenia na przykład chromatografii, czy bardziej ługowania, rugowania, elucji, mniejsza z tym. To dajcie znać. Teraz trzymamy się tego. Stopnie swobody, reguła faz Gibbsa. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że ta uniwersalna reguła, to uniwersalne i dosyć proste prawo wcale niekoniecznie jest zawsze spełnione. Bo niedawno pewna grupa naukowców przeprowadziła modelowanie komputerowe takich specyficznych polimerów, które miały kształt, no powiedzmy, prętów. I okazuje się, że można tak ustalić skład mieszaniny takich prętów z polimerem, który się do nich nie przyczepia, że reguła faz Gibbsa jest łamana, że prawo chemii fizycznej, które ma 150 lat, okazuje się być w pewnych sytuacjach nieaktualne, bo zamiast maksymalnie 3 faz obserwuje się 5. Fazę
Izotropową.
którą można nazwać gazową, fazę ciekłą z prętami skierowanymi mniej więcej w tym samym kierunku, mówimy o niej ciekły kryształ nematyczny, fazę ciekłą z prętami leżącymi w różnych warstwach, to jest tak zwany smektyczny ciekły kryształ i dwie różniące się od siebie fazy stałe na samym dole. I teraz jedna bardzo ważna uwaga, którą też sobie zaznaczę na czerwono. W tym badaniu naukowcy, poza tym, że mieli te pręty, poza tym, że mieli polimer, mieli też jeszcze rozpuszczalnik, a więc teoretycznie mieli trzy składniki, co pozwala mieć 5 maksymalnie faz, bo mamy 3 plus 2 i jeżeli mamy tych faz 5, to wtedy mamy 0 stopni swobody, więc tutaj nic się nie dzieje, po prostu stopnie swobody nie mogą być ujemne, ale oni uznali po pierwsze, że tak naprawdę tych składników to mają dwa, bo ten rozpuszczalnik to nie gra roli, czyli mamy 2 minus liczba faz plus 2, czyli teoretycznie maksymalnie tutaj mielibyśmy 4 liczbę faz. Ale to była specyficzna wersja tego równania Gibbsa, czy tej reguły faz Gibbsa, bo zamiast dwójki tutaj była jedynka. Tutaj mówimy o tak zwanej izotermicznej, jeżeli moglibyśmy to chyba na polski przenieść, czy atermicznej regule faz. Chodzi o to, że tak jakby nie rozpatrujemy w ogóle zmian temperatury. I wtedy mamy 2 plus 1, 3, a więc maksymalnie 3 fazy powinny występować w równowadze. Oni znaleźli 5. Czy reguła faz Gibbsa jest więc do wywalenia?
Nie. Bo do tych klasycznych stopni swobody, jak na przykład ciśnienie, jeżeli nie mamy temperatury, no to drugim byłby skład mieszaniny, można by dorzucić, czy należałoby nawet dorzucić, parametry związane z kształtem tych prętów, które te 5 faz tworzą, czyli proporcje pomiędzy ich średnicą a długością, czy nawet same średnice. Tak więc w tym wypadku mamy do czynienia nawet nie tyle z obaleniem prawa w chemii fizycznej, co tak jakby z obaleniem jego klasycznej wersji, z rozszerzeniem. Więc nawet po 150 latach pewne rzeczy można w teoretycznie nienaruszalnych teoriach udoskonalić. Dlaczego mówię nienaruszalnych? Ano dlatego, że kiedy naukowcom wyszło te 5 faz, to byli przekonani, że ich model jest błędny. Tak bardzo wierzyli regule faz Gibbsa. I dopiero potem sobie to wszystko przekoncypowali. Więc to nie jest zachęta do tego, żeby nie wierzyć w prawa chemii, czy w prawa fizyki, czy w ogóle w prawa naukowe. To jest zachęta do tego, żeby patrzeć na naukę jak na proces zdobywania informacji i rzeczy, które wydają się ugruntowane, może nawet niektórym wydawać się mogą proste, można zawsze rozwinąć, zawsze uszczegółowić i z tym mieliśmy właśnie do czynienia. Bardzo długo gadałem, więc teraz prokrastynatorium, żeby sobie to odreagować.
Jej!
A dzisiaj polecam Wam tekst na stronie budowle.pl. Tekst, który zbiera takich 60 budowli, nawet nie budowli, miejsc, które można odwiedzić czy zwiedzić bez wychodzenia z domu. Czyli wirtualne zwiedzanie 60 ciekawych miejsc zebrane na jednej stronie po polsku. Zachęcam, link znajdziecie w opisie.
Jej!
I to w sumie wszystko na dziś. Prawdopodobnie wielu z Was ma pytanie, co z tego, że taka symulacja się pojawiła, co z tego, że to prawo zostało w jakiś sposób rozszerzone dzięki tym odkryciom, o których dzisiaj mówiłem. Być może nic. Przyszłość może okazać się taka, że rzeczywiście to będzie tylko takie teoretyczna ciekawostka, ale być może znajdzie to zastosowanie w technologii, na przykład wyświetlaczy, ekranów. Ciekłe kryształy były tam stosowane, ale kto wie, może coś podobnego przeniknie kiedyś w jakiejś formie do majonezu, bo majonez to też układ, w którym mamy jakąś liczbę składników, jakąś liczbę faz. Może majonez w przyszłości jest ciekłym kryształem do pewnego stopnia. A waszym zdaniem jaki będzie <laughs> majonez w przyszłości? Do zobaczenia, do usłyszenia.